W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o tym, jak użyć czata GPT, tudzież innej sztucznej inteligencji, która może Ci pomóc w inwestowaniu. Będzie to na przykładzie czata GPT dokładnie, aczkolwiek tych sztucznych inteligencji jest sporo i można używać również innych, o których w czasie późniejszym Ci opowiem, nie dzisiaj, bo dzisiejszy odcinek zapoczątkowuje taką swoistą serię, w której będę chciał opowiedzieć Ci, przejść przez różne procesy tego inwestora, czyli analizy spółek, wyszukiwania ETF-ów, czy innych rzeczy, które powinieneś czy powinnaś wiedzieć, rozpoczynając swoją przygodę z inwestowaniem. Oczywiście pamiętaj, że ja nie jestem doradcą finansowym i wszystko to, co zobaczysz, to są moje osobiste takie przemyślenia, a Ty musisz sobie sam oczywiście dobrać strategię dla siebie, czy instrumenty pasujące do Twojej skłonności do ryzyka. Więc zwróć na to uwagę. ChatGPT też nie powie Ci kup właśnie to i będziesz bogaty, bo jeżeli szukasz takiej porady, no to oczywiście ja tutaj Ci takiej porady nie dam, nie pokażę Ci też, bo to się po prostu nie da zrobić, jak za pomocą czata GPT wygenerować sobie, które akcje teraz pójdą w górę, albo czy Bitcoin będzie dalej rósł tak jak teraz rośnie, czy zacznie z powrotem spadać. Natomiast jeżeli jesteś zdecydowany na naukę, jesteś zdecydowany na to, żeby zostać długoterminowym inwestorem i tą przygodę w inwestowanie, żeby zadbać o swoją przyszłość, wiążesz właśnie z takimi rzeczami, no to chciałem Ci pokazać, jak to się wszystko odbędzie. Oczywiście po kolei w dzisiejszym odcinku początek, czyli jak zapytać tego czata GPT, pokażę Ci gotowe zapytanie, żeby on zaczął z nami rozmawiać i radzić nam, w jaki sposób mamy rozpocząć tę przygodę z inwestowaniem. Dodam jeszcze tylko, że partnerem tego odcinka jest firma XTB, która zresztą jest partnerem większości tych odcinków, wspiera kanał i dzięki temu Ty możesz bezpłatnie otrzymywać informacje, oglądać to wszystko i nie musisz za to płacić, a ja z tego mam jakieś tam dodatkowe wsparcie, że nie muszę tego całkowicie robić bezpłatnie. Dlatego mam nadzieję, że się na to nie obrażasz. XTB jest zresztą bardzo dobrą firmą, dobrym brokerem, sam tam inwestuję. Jak wiesz, do kwoty 100 tysięcy euro miesięcznego obrotu nie płaci się żadnych opłat, konto jest darmowe, środki na koncie są oprocentowane, te, które nie pracują.
No więc po prostu dla początkującego inwestora wręcz idealne. Od niedawna również znajduje się tam konto ike, w którym możesz oszczędzać na swoją emeryturę, a także wystawia wszystkie pity, które pomogą Ci rozliczyć podatki, jeżeli będziesz miał zyski, sprzedaż jakieś akcje na koncie. No i teraz przypomnę, że ja nazywam się Tadeusz Korach, prowadzę ten kanał dla tych, którzy chcą żyć lepiej i mieć więcej czasu oczywiście na realizację swoich pasji, wyjazdy i tym podobne rzeczy. No to intro i zaczynamy. Jak widzisz na ekranie, mam otwartą aplikację chatgpt. Ta aplikacja tutaj w tej górnej części ma możliwość wyboru różnych opcji, w jakiej formie, z którą z tych form czata GPT chcesz rozmawiać. To jest płatna wersja czata GPT. Możesz używać też wersji darmowej. Ja będę używał też czata tymczasowego. Kliknąłem sobie tutaj czat tymczasowy, ponieważ to, co robię teraz, pokazuję dla Ciebie. Ja już nie chcę, żeby czat o mnie pamiętał te rzeczy, które go teraz tu pytam. Jako początkujący przygotowałem sobie takie pierwsze zapytanie w notatniku, bo pierwsze nasze zapytanie będzie o tym, jak zostać w ogóle inwestorem na początek. Tak? Czyli załóżmy, że dopiero zaczynasz. Oczywiście rozumiem, że możesz już być inwestorem, który jakiś dłuższy czas inwestuje i chciałbyś pominąć ten moment, tylko dowiedzieć się konkretów, ale chciałbym, żeby ta seria, która, jak mówiłem w poprzednim odcinku, no nie będzie w miesiąc w miesiąc, nie będę powtarzał, tylko po prostu nieregularnie, jak będą mi przychodzić do głowy pomysły, to będziemy tworzyć tutaj z tym czatem kolejne odcinki. A dzisiaj pokażę Ci taki na początek, co moglibyśmy tutaj zrobić. Ja tutaj sobie już z notatnika, z drugiego monitora kopiuję całe zapytanie i zaraz Ci powiem, będziesz widział, co tutaj jest. Napisałem, że chcemy dla osoby, która jest w wieku 35 lat, zakładam, że będziesz teraz myślał i o tej emeryturze. Chcemy tutaj, napisałem, że zgromadziłem trochę pieniędzy i chciałbym, żeby ich wartość wzrosła powyżej inflacji. Przewiduję regularne dopłaty. Mój cel inwestycyjny to zgromadzenie pieniędzy na kupno mieszkania za 10 lat. Nie chcę korzystać z gotowych rozwiązań. Chciałbym mieć wpływ na to, w co będą inwestowane moje pieniądze. Czyli wyraźnie mówię temu czatowi, kim jestem i jakie są moje oczekiwania w stosunku do właśnie tego, co może dla mnie ten czat przygotować. Następnie mówię tym, w co się ma czat wcielić. Te pytania będziemy później rozbudowywać w kolejnych odcinkach i jak będziemy pytać o jakieś konkretniejsze rzeczy. Na razie mówię mu, żeby się wcielił w rolę doświadczonego doradcy finansowego, z takim ogromnym doświadczeniem na rynkach, specjalizującego się w instrumentach inwestycyjnych dla inwestorów indywidualnych, bo to jest ważne, bo my przecież jesteśmy inwestorami indywidualnymi. No i na początek zadanie, czyli na początek zaproponuj, jakie kroki powinienem podjąć, czyli ja jako ten 35-latek, bo oczywiście jeżeli masz 40, możesz sobie tu dostosować, ja bym podjął zupełnie inne, no ale inwestorów w moim wieku to albo mają już duże doświadczenie, zaczynających jest dużo mniej, więc przyjąłem, że taką średnia tutaj ta inwestycyjna będzie ok. Jakie kroki powinienem podjąć, aby stać się inwestorem indywidualnym? No i wysyłam teraz to zapytanie do czata. Czekamy chwilkę, czat się zastanawia i już, tak? Świetnie, że chcesz aktywnie zarządzać swoimi finansami i masz określony cel, bo oczywiście na mieszkanie, to może być na emeryturę, może na cokolwiek. No i zaczynamy tutaj mieć już początkowe odpowiedzi tego czata, z którymi będziemy za chwileczkę sobie pracować. Czyli żeby stworzyć powoli jakieś kolejne tutaj elementy tego naszego czata. Widzimy, że wygenerował nam, jeszcze generuje troszeczkę długi czas. To może być też spowodowane, że dzisiaj jest akurat po południu, godzina, w której dużo osób korzysta. No i czasami tutaj niestety to troszkę wolniej idzie, ale jak widzisz, podszedł do całej sprawy bardzo konkretnie. Ta odpowiedź nie jest zdawkowa, ponieważ zadaliśmy konkretne pytanie, to również otrzymujemy bardzo konkretną odpowiedź na to pytanie. No i cóż nam za kroki tutaj polecił? Pierwsze określenie profilu i dywersyfikacja portfela, czyli jakie ryzyko, analiza tolerancji. Za chwileczkę się tym zajmiemy. W drugim etapie budowa podstawowej wiedzy o finansach, więc każe nam się uczyć, ale może nam pomóc oczywiście w tym uczeniu się, bo chatgpt jest przygotowany do tego, żeby nam na nasze rzeczy odpowiadał, czyli w późniejszych odcinkach dowiemy się, co znaczą różne tutaj, jak widzisz, takie P przez E, ROE. On bardzo dobrze potrafi to wszystko wyjaśnić i jak będziemy analizować konkretną spółkę czy ETF-a, no to będziemy mogli mu te dane tutaj podać i on nam wszystko wyjaśni, czy to jest, jeżeli to ROE, czy te P przez E jest wysokie, czy niskie, co znaczą odchyłki w górę, w dół, żebyśmy mieli pełną świadomość tego, w co będziemy inwestować nasze pieniądze. Tak? Przeprowadzi oczywiście też analizę techniczną, fundamentalną, ale nie zrobi to, ja bym tutaj nie wierzył tak do końca, że powiemy, przeprowadź analizę fundamentalną jakiejś tam spółki konkretnej, No i dowiemy się bardzo konkretów, czy kupić tę spółkę, czy nie kupić. Natomiast no niestety chatgpt, jak tu na dole samym widzisz, może popełniać błędy, więc generalnie na tobie spoczywa, żeby podać mu prawdziwe te wyniki. On może oczywiście wstępnie poszukać, ale ma tu taką funkcję, jak widzisz tutaj, przeszukaj sieć i wtedy możemy mu kazać poszukać konkretnych informacji z sieci, ale i tak należałoby to sprawdzić, czy to jest faktyczne. Wprawdzie jak przeszukamy tę sieć, czyli wklikniemy sobie tę ikonkę, to on nam do tych informacji pokaże linki, skąd wziął i my wtedy zdecydujemy, czy te źródła to były dla nas wiarygodne, czy niewiarygodne. Powolutku będziemy sobie tę sytuację rozwijać z tym czatem GPT i myślę, że Ci się ta seria spodoba, bo nawet jeżeli nie w inwestowaniu, to zasady, które będziemy tu stosować wraz z tym czatem, mogą Ci się przydać w wielu innych sytuacjach w Twoim życiu, w pracy z internetem, z komputerem, z tym, co jest Twoją taką pracą, pasją zawodową, czy nawet niezawodową, kulturalną, czy potrzebujesz wyszukać wakacje, ale to już jakby inna rzecz. Na razie mówimy sobie tylko o inwestowaniu. Tutaj mamy wybór platformy inwestycyjnej, to czyli po kolei te kroki sobie będziemy mogli przechodzić. Ja sobie cały ten tekst, który dzisiaj on tu wygeneruje, skopiuję i zapamiętam, żeby w kolejnych jakby etapach mógł zadawać mu kolejne pytania, gdy będziemy sobie to tworzyć, czyli stworzymy strategię inwestycyjną, ustalimy plan regularnego uzupełniania kapitału, no i oczywiście obsługę sytuacji rynkowych, która jest bardzo ważna, bo często o tym inwestorzy zapominają, że oczywiście jak jest świetnie, super, wszystko rośnie, no to w zasadzie nie ma się nad czym zastanawiać. No ale powinniśmy się zastanowić, co wtedy, jeżeli to spadnie. Co my wtedy zrobimy? Czy to będziemy sprzedawać, uciekać, zamieniać w inne aktywa? Taki plan powinniśmy mieć, żeby nie być zaskoczonym w momencie, gdy to się wydarzy i rynki zaczną się obsuwać. Ponieważ to, że się zaczną obsuwać, to raczej jest pewne, aczkolwiek nie jest pewne, że stanie się to za miesiąc, a nawet nie jest pewne za rok czy za dwa. Nie wiadomo, ale rynki nigdy nie pójdą prosto cały czas do góry i ta korekta prędzej czy później, większa lub mniejsza, nadejdzie. Tak już jest rynek i od, można powiedzieć, już nawet setek lat, jak istnieje giełda, ten rynek cały czas tak się kształtuje i tutaj nie widzę możliwości, żeby to się zmieniło i stało się coś innego. No więc przejdźmy teraz do tej pierwszej części, czyli określenie profilu ryzyka i dywersyfikacja portfela. Tutaj już sam powinieneś określić, jak dużą zmienność kapitału jesteś w stanie zaakceptować, żeby dowiedzieć się od czata GPT, jakie może zaproponować Tobie aktywa do inwestowania, tak? I jakie w związku z tym, jak przeprowadzić taką dywersyfikację. Czy to mają być akcje, złoto, a może nieruchomości, wszystko oczywiście zależy też od kwoty. Więc powiedzmy, że zrobimy sobie tutaj add 1, tak? Czyli dodamy sobie ten, albo napiszemy dokładnie, jak on tak zrobił, czyli krok pierwszy. Krok pierwszy. I teraz w tym kroku pierwszym co my chcemy? Określenie profilu ryzyka. Ja nawet mogę sobie skopiować całe to, tutaj nawet będzie lepiej. Dobrze. I napiszę tutaj, że mam dość dużą tolerancję na ryzyko i jestem w stanie, o, tu mi się trochę duże zapisały te litery, jestem w stanie, ale to nie szkodzi, w stanie wytrzymać obsunięcie kapitału do 30%. Ja nie będę się szczegółowo tutaj rozwijał, bo chciałem Ci pokazać zasady i zobaczymy teraz, żebyś widział. W związku z tym, tak, w związku z tym zaproponuj, w jakie aktywa mógłbym zainwestować, aby jak najwięcej pomnożyć majątek. Dobra. I zobaczymy teraz, co ten chatgpt na to nam odpowie, bo jak widzisz, my z nim rozmawiamy. To nie jest tak, że ty teraz napiszesz, tylko musisz uzupełniać. Zadanie jednego, jednorazowo pytania, co się wydarzy, czy tak może być, no może ci nie dać tych wszystkich odpowiedzi. To musi być aktywna praca z tym czatem GPT. Czyli ja teraz wysyłam sobie to zapytanie do tej pierwszej części, tu mam i chatgpt odpowiada, tak? Widzimy tutaj O, akcje. I proponuje nam udział. W tym czasie widzimy, że chciałby, żebyśmy zainwestowali 50 do 60% portfela w akcje, kryptowaluty. Mamy tutaj, bo jeżeli chcemy pomnażać, 10 do 15%, ale nie więcej. Obligacje wysokodochodowe i obligacje korporacyjne. I oczywiście teraz, jak również inwestycje alternatywne. Do tego tworzy nam od razu tabelę, jak widzisz, nie, w której będziemy mieli całą tą strukturę zrobioną i będziemy mogli sobie tą tabelę wkleić do Excela, a później sprawdzać, czy faktycznie nasz portfel w ten sposób budujemy. Teraz chciałbym jednak troszeczkę mniejsze to ryzyko, że jednak uważam, że trochę za mocno pojechaliśmy, że tutaj mamy te kryptowaluty, które akurat teraz mocno wzrosły. Natomiast oczywiście pamiętaj, że to się może wszystko wydarzyć. I napisałem mu tu nowe zapytanie, a mianowicie rozważ mniejsze ryzyko i uwzględnij fundusze ETF, no i pomiń kryptowaluty. Tak? I zobaczymy, żeby zrobił nową tabelę. I robimy Enter i patrzymy, co on sobie tutaj nam pisze. Proponowana alokacja portfela po zmianie. ETF-y globalne i sektorowe mamy 40% tym razem, ETF-y na obligacje, rejty, ETF-y na surowce, gotówka i instrumenty płynne, czyli takie jak mogą być oczywiście obce waluty. Mamy ETF-y na złoto, czyli generalnie bardzo skupiliśmy się na ETF-ach. Nawet zaproponował nam kilka, jak widzisz, ETF na indeksy S&P 500, MSCI World, ETF-y sektorowe, jak na technologię, zdrowie i inne rzeczy. O tym, jak wybierać ETF-y i później je sprawdzać, to oczywiście będziemy nagrywać sobie kolejne odcinki. Mamy też, możemy go też zapytać o spółki, o różne akcje. Będziemy to robić w całej tej serii będę z Wami przechodził różne rzeczy, które ChatGPT może nam zaproponować, może nam pomóc w tej produkcji, <laughs> czyli w tej naszym inwestowaniu, wybieraniu, dobieraniu spółek, analizie, liczeniu, no i tym podobnych rzeczy. Oczywiście nie zastąpi nam naszego profilu ryzyka, nie będzie za nas ryzykował, to my ryzykujemy, więc pamiętaj oczywiście, że to są Twoje pieniądze i żaden ChatGPT za Ciebie nie zapłaci, więc jeżeli podejmiesz złą decyzję, no to jest Twoja osobista decyzja. Ja też, jak już mówiłem, nie jestem doradcą finansowym, więc mamy to czysto szkoleniowo, widzimy na ekranie, co nam zrobił. W następnych odcinkach będziemy bardziej konkretnie przyglądać się pojedynczym już rzeczom. Będziemy po kolei omawiać Jakie te indeksy, jakie tutaj te proponowane aktywa sobie zrobimy. Mógłbym oczywiście jeszcze go zapytać, żeby pominął kryptowaluty, ale zostawił chociaż niewielką część pojedynczych akcji, tudzież holdingów, o których mówiłem w innych odcinkach. Znajdziesz oczywiście tam na górze, bo te aktywa, informacje o tych różnych aktywach już przekazywałem, jak o złocie, o innych rzeczach, o ETC na złoto, co możesz też obserwować w moim portfelu publicznym, który zbliża się kolejny odcinek na koniec miesiąca, no bo oczywiście znów dokonałem wpłaty, nastąpiły zmiany w tym portfelu, zmiany w sensie wartościowe, bo na razie jakby struktury portfela w ogóle nie zmieniłem, dlatego że nie było takiej potrzeby, ponieważ wszystko się zachowuje bardzo dobrze, więc zostawiłem strukturę taka, jak jest. No, chciałbym Cię zachęcić do pracy wspólnie z tym czatem. Będziemy, jak już mówiłem, w kolejnych tutaj odsłonach tej serii razem pracować, żeby stworzyć sobie taki portfel. Poświęcimy więcej czasu na mniejsze kawałki, bo dzisiaj chciałem tylko zaznaczyć, pokazać Ci, że jest to możliwe, że możemy sobie tutaj ułatwić pracę i nie poświęcać tak dużo czasu na to inwestowanie, a jednak zagłębić się w całą tą historię. No i cóż, dzisiaj już kończymy to omawianie. Zapraszam Cię do polubienia kanału, łapkę w górę, no i dzwoneczek, no żebyś nie opuścił kolejnych odcinków, w których na pewno niezwykle ciekawe rzeczy znów powiem, a chatgpt czy AI będzie z nami już pewnie zostanie, bo używam go do bardzo wielu rzeczy i o niektórych Ci opowiem, ale w kontekście tego naszego kompasu sukcesu, który no nie jest on tylko sukces, nie składa się tylko z samych pieniędzy, to już mówiłem tam w którychś odcinkach, przede wszystkim liczy się nasz dobrostan, czyli żebyśmy my się czuli z tym dobrze. Oczywiście pieniądze są jednym z ważnych elementów, nie są złe, bo pomagają nam jakby ten dobrostan utrzymać, że oczywiście wiadomo, że pieniądze nie są złe, a ludzie, którzy mają pieniądze, też nie są źli, bo wtedy by wynikało, że ci, którzy nie mają pieniędzy, są tylko dobrzy, co generalnie jest nieprawdą, nikt nie jest dobry ani zły, pieniądze są jak nóż, zależy kto używa, raz mogą być dobre, raz mogą być złe. Więc ja Cię też zapraszam do tego, żeby jednak inwestować, bo dobrostan finansowy poprawia również cały dobrostan Twój wewnętrzny. Czyli jeszcze raz łapka w górę, dzwoneczek i widzimy się w następnym tygodniu. Do zobaczenia. Cześć.